Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy wtorek, najnowsza gazetka Just Kick It właśnie ukazała się w kioskach, w sklepach i tak dalej, i tak dalej. Jutro dostaniecie odcinek Mega Mix Unboxing różnych kolekcji i tam będę mówił, że muszę iść i kupić sobie tą gazetę, bo tam otwierałem wcześniejsze też gazetki Just Kick It, więc nie zwracajcie na to uwagi. A ten odcinek chciałem Wam wrzucić po prostu dzisiaj. No i słuchajcie, mega fajną rzecz tutaj dodali nam do Just Kick Ita, co bardzo się ucieszyłem. Dostaniemy XXXL Roberta Lewandowskiego. Mamy w dzisiejszej gazecie część pierwszą i drugą. A tak ogólnie to mamy dwie saszetki z FIFA 365 2021 jeszcze i Tadicia na limicie. Zobaczymy, co będzie ciekawego w następnym miesiącu. Gazetka kosztuje 10,99. Nie wiem czemu, ale zawsze mówię, ile gazetka kosztuje, a zdarzają się osoby, które się pytają, a po ile jest ta gazeta. No dobra, nieważne. Gazetkę już wyciągnąłem. Tu mamy limitkę. Limitka oczywiście Tadicia, ale coś nie chce mi się on sfokusować, nie wiem dlaczego. Co jest grane tutaj z tym fokusem? O, mamy Tadicia, oczywiście zawodnik z Ajaxu. Zaraz sobie otworzymy saszetki, zobaczymy, co ciekawego nam wpadnie. Czy znowu będzie jedna karta specjalna. Plakaty, mamy 6 plakatów, między innymi tutaj mamy Sancho, jest też Salah, Alaba, Klich też. No dobra, nieważne. Przejdźmy do prezentacji, co tu ciekawego mamy w gazecie. No właśnie, skąd? <laughs> Co dalej? No właśnie, tego selekcjonera oczywiście już nie ma. Nie ma go już. Został zwolniony i tak dalej, i tak dalej. Kto w górę, kto w dół. No i mamy tu Davisa, Haalanda. Między innymi jest też Hazard, Messi, Griezmann, Eriksen, Kepa. Dobra, zobaczmy dalej. Gwiazdy, sukcesy i rekordy przy pustych trybunach. No jest Robert Lewandowski oczywiście. Gwiazdy, sukcesy i rekordy. No tutaj Cristiano Ronaldo. Jest też Messi. Timo Werner. Timo Werner. Dalej mamy najlepsi gracze w FIFA 21. O, zobaczcie, co to fajnego tutaj nam dali. Na pierwszym miejscu jest tutaj Leo Messi. Na drugim Cristiano Ronaldo, na trzecim Robert Lewandowski, 91, 92 i 93 Messi. Dalej mamy Kevin De Bruyne, Neymar, Oblak, Van Dijk, Mbappé, Salah, Mane, Ale nie wiem, czemu tutaj jest Mbappe, skoro to jest, no, moim zdaniem też kozacka karta. No ale dobra. Kto tu jeszcze jest? Mane, Ter Stegen, Alisson, Ramos, Neuer, Aguero, Benzema, Casemiro, Courtois, Kimmich i Kroos. No trochę dziwnie, ale dobra. Niebywały wyczyn Bayernu. No tutaj być jak Robert Lewandowski. I plakaty. Dalej mamy plakaty. Jeszcze tu jest Mbappé, widzę. Zieliński chyba był, tak? No i tu mamy dużego Roberta Lewandowskiego. Dwie części. I mamy tutaj jedną nogę i drugą nogę. Znaczy w sensie jedną nogę, tylko musimy sobie ją połączyć. No trochę śmiesznie, że to tak zrobili. Mogli to zrobić troszeczkę inaczej. No ale dobra. Może jak Kubuś podrośnie, to mu powiesimy w pokoju. Dokładnie to był oczywiście Zieliński. Mam jeszcze Klicha. Wskaż różnicę, czyli <clears throat> quizy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy słownik pojęć piłkarskich. I co jeszcze? Nowe gwiazdy w Ekstraklasie. Tu dalej jakieś zagadki, rysunki naszych czytelników, znaczy naszych czytelników Just Kick Ita. No i oczywiście komiks, tutaj znowu Robert. I co będzie w następnym? Dzień Dziadka po piłkarsku. <laughs> Jest Dudek, Dudek Dance i uwaga, za miesiąc, czyli 16 lutego dostajemy znowu fajne dodatki, bo dostaniemy znowu dwie saszetki i kartę limitowaną zawodnika z Ajaxu. Demiral będzie, więc no fajnie, że dalej coś się dzieje. Z tyłu Robert Lewandowski, Krychowiak, Dybala, Cristiano Ronaldo i tu jeszcze jest Salah. Na widokówkach oczywiście. Dobra, gazetka idzie na bok, limitka tutaj. No i zobaczmy jeszcze zawartość tutaj saszetek. O, wpada mi zawodnik Manchesteru United, więc idzie on na bok. I tutaj, o, kolejny zawodnik Manchesteru. O, i kolejny, więc trzech zawodników Manchesteru mi wpada. Więc będzie tylko znowu jedna specjalna. Szkoda, że tylko jedna. A w drugiej saszetce Mbappé, więc fajnie. Haaland. Tu mamy kartę specjalną Tadicia, który jest na limicie. Juventus i co jeszcze? Tu będzie Schalke. No i już nie ma więcej Liverpoolu, ani Realu Madryt, ani Manchester United. Trzy karty mi wpadły, więc elegancko, limitka. Fajna gazetka. No i co? Czekamy na kolejną za miesiąc. Ja Was pozdrawiam i zapraszam Was na jutrzejszy odcinek. Będzie mega długi i będzie się tam naprawdę działo. Mega mix unboxing dawno nie było, więc zapraszam już jutro oczywiście o godzinie 6.
No i tyle. Pozdrawiam, dużo zdrówka, trzymajcie się. Cześć!